Dzień 8. Dobra, jest pełna energia. Pełna moc. I do kibelka. A potem kopiemy tu, gdzie zawsze. Jak leci Masław? Drzwi zostawił otwarte, nie wiem dlaczego. Czy wszyscy Simowie tak zostawiają, czy tylko nasza fleja Masław? O, kopanko. Czas na kopanko. Kość. No niestety. Znaleźliśmy tylko kości przodków. Ale za to weźmiemy tę kość, chyba nie będziemy jej sprzedawać. I to już będzie kość dla naszego psa. Ile ona jest warta? Pewnie niewiele. No, 55, więc myślę, że zostawimy. I jak będą przychodzić jakieś psy, to będą sobie korzystać z tej kości. Hot dogi czy hot dogi? Weźmy hot dogi. Papciu już jest. Papciaj tam. Ale ciamka, co? Najbardziej się boję, że nie zapłacimy tych rachunków. Może jednak kupimy jakieś najtańsze lustro. Wiem, że to nie ma sensu, ale weźmy je. Me. Dobra, niech idzie się umyć. Chociaż to jest ryzykowne, no ale może chociaż tak, wiecie, do połowy, żeby się umył. Dobra, już koniec, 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 bo się boję, że... Boję się, że się przegrzeje. Czy ktoś przechodzi? O, jest ktoś! Jest! Jak się nazywasz? Co? Chyba nie będę podejmowała prób przeczytania tego. <laughs> Lepiej nie. Nazwijmy go Szymon. Cześć, Szymon. Dobra, powiedz mu jakiś dowcip. O, Shelby! Shelby, Shelby, witaj. Małpia twarz.
Shelby, Shelby, małpia twarz.
Jak pachnie. Powitaj, Shelby. Przecież to jest nasza stara znajoma. Też jej opowiedz jakiś dowcip, a co? O ja, jakie buziaczki! Ho, ho, ho! Patrzcie, Szymon szaleje za Shelby. Dobra, nie wiem co teraz. Może zapytamy, ile ma pieniędzy. Chyba nie pytałam jeszcze. Aha, nie ma takiej opcji. A to szkoda. Dobra, to powiedz, że pięknie dziś wygląda. Pięknie dziś wyglądasz. <laughs> Shelby wie, że nie wygląda pięknie. Obraziła się za to. Szymonie, porozmawiaj z nami. Szymonie, długo masz wędkę.
Rifi! Ushi! Nabadad.
O, Shelby też szaleje za Szymonem. O, tu już jest poważna rozmowa. Samoloty. <laughs> Brawo, Shelby.
Zgadzają się, podoba im się, patrzcie, jaka rozmowa ciekawa. O nie, ten jednak kręci głową, że nie. Co? Może Shelby tam pajacuje, lepiej by posprzątała te talerze. Ej, zobaczcie, jaka tutaj jest symetria. Kości przodków i po dwa talerze z każdej strony. Czyż to nie piękne? Powiedz mu, że jest super kumplem. I może jeszcze porzucajcie piłką. Aha! Rzucacie przez drzewo, tak? Świetnie. Nie wiem, o co chodzi w tej piłce tutaj. O, zabawa, towarzystwo, rzucanie piłką to jest jednak dobra rozrywka. Dobra rozrywka, nie jest to łatwo powiedzieć. Korzystaj z toalety i może tutaj trochę ogarniesz, bo tutaj jest naprawdę syf. O, kompostuj to. Co ty robisz? O co tu chodzi? Czemu przycinasz tę paproć? Chyba chodzi o te małe roślinki. One pewnie są zrobione na bazie jakichś krzaków i dlatego to tak wygląda. Widzę, że świetnie się dogadują. No chemia między nimi jest. Fajnie by było ich zeswatać, co? Ojejku, zobaczcie, jak jest czysto. Aha, tutaj już nie jest czysto, ale tu jest czysto. Może wyjmijmy te hot dogi. Może oni też zjedzą hot dogi.
Journa toi.
Okaże się. Zobaczymy, jak wyjmie, czy będą jedli, czy nie. Ale wcina. A oni co? A oni nic. Nie są głodni? I stoją, jak te kołki. O, Cameo! Cześć, piesku! Witaj! Dobra, Masław chce iść się kąpać, ale my nie za bardzo chcemy na to pozwolić, więc ja proponuję, żeby iść spać. Szkoda, że musieliśmy iść spać, chociaż w sumie może jeszcze z tym Cameo coś... Może jeszcze? Dobra, wyjdziemy. Niech będzie. Ostatnie chwile z Cameo. Musimy umacniać z nim relacje. Na razie jest 50 do 39. Chodź, chodź, chodź. O ja! Shelby jak się obrzydziła. No sorry, Shelby. Ej, czemu nie lubimy Shelby? -2? O! Po brzuszku. Po brzuszku i po pępuszku. Ej, w ogóle psy mają pępek? Mają. Chyba mają. O, kolejny pies. O, tego jeszcze u nas nie było. Webster. Pudel czy co? Czy sznaucer jakiś wielki? Nie wiem. Aport!
Idź spać. Teraz już nie zapomnę kliknąć, żeby spał. O, skunksik! Skunks przyszedł do nas. To wesoło. I co? Coś będzie robił, czy tylko tak postoi i pójdzie? Aha, chyba postoi i pójdzie. Tyle było z tego skunksa. A jednak ciągle się tu kręci. My i tak już śmierdzimy. A, może swój do swego ciągnie. Dzień 9. Masław zaczyna go od kąpieli, ale nie możemy się teraz kąpać, bo musimy kopać. A przy okazji wyświetliło się, że chciałby mieć lepszy tydzień niż ten, co minął. Nie dziwię mu się. Trzeba się ładnie ustawić. Nigdy nie wiadomo, co może się zdarzyć. O, jeszcze takiego kadru nie było. O nie, liście zasłaniają. Już? I co? Co znalazłeś? Kamień. Szkoda. Aha, za chwilę będzie samochód. No dobra, to może jednak się umyjemy chwilę, żeby te statystyki były lepsze. Ale tylko chwilę. No, doprowadziłam Masława do ładu. Mam nadzieję, że teraz chociaż ta ocena pracy się poprawi, bo jak nie, to słabo. Wszystko idzie zgodnie z planem. Akurat przyszedł listonosz. A mogło być tak pięknie. O, Cameo, znowu. Dobrze, wyganiaj go. Cameo to jest jednak porządny pies. I poszedł do domu. 14, 15, 16, 17. O, znowu Cameo przyszedł. O, to był Leo, prawda? No właśnie, Leo nam nie pomógł. Pamiętacie? Pomóż mu! Co tak stoisz? Czemu jest taka znieczulica? Halo! Leo! Masław. Co z Masławem? Dobrze, wyganiaj go. Cameo, atakuj. No, też go nie lubi. Haha.
Gono, gono.
Gono, gono. Do widzenia, Leo. Nie pomogłeś nam, kiedy byliśmy w potrzebie. Do widzenia! Jest godzina 18. Powinniśmy zaraz wrócić. O, jedziemy tym starym rzęchem. Czy będzie awans? Tak, jest! Udało się! Nareszcie jakiś awans! Ach, już Masław znowu o wakacjach marzy, ale najważniejsze, że jest awans, chociaż trochę pieniędzy. 1600, może być. Zobaczmy, ile trzeba zapłacić rachunków. I trzymajmy kciuki, żeby nas było stać. 1890. Nie stać nas. Cały czas nas nie stać.
No ale dobra, poradzimy sobie, to tylko 200 simoleonów. Na pewno znajdziemy środki. O! Zdobył punkt sprzątania. No już tyle się nasprzątał, że szok. Jak odpoczywa, jakie odprężenie, jakie szczęście z awansu. Statystyki są po prostu piękne, aż chce się na to patrzeć. Więc pouczymy się teraz charyzmy. Już jest godzina 21. O, zdobył punkt. Świetnie. Wszystko się układa, wszystko. Weź te chwasty. Trochę posprzątamy w tej naszej oazie, żeby nie było wstydu. O, jeszcze tutaj. Jeszcze zostało nam troszeczkę energii. Czas na wielki połów. No, już spadła nam ta energia. Myślę, że już koniec. Niestety niczego nie udało się raczej złowić. To by było na tyle z tego dnia. Przyszedł jeszcze wilk. Powinniśmy go wygonić. Myślę, że to zrobimy. Tylko niech jeszcze podejdzie bliżej. No tak, pewnie idzie tutaj kopać. Wygońmy go. <laughs> Przeszkadza mu palma. No przykro mi.
Ush. Ush. Muti.
Dobra, już, już. Idź spać. Z myślą o wakacjach, na które nigdy się nie wybierzesz, bo przecież nie masz telefonu. Dobranoc, mój miły. Ciekawe, co kolejny dzień nam przyniesie. Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, subskrybujcie ten kanał, a odcinek pojawi się niedługo.